Na Eucharystii słuchamy Bożego Słowa, zgromadzeni w imię Pana, celebrując Eucharystię, słyszymy dzisiaj także słowo z listu do Hebrajczyków. Podobnie i Chrystus stał się arcykapłanem, to znaczy tym, który złożył ofiarę za grzechy, złożył w ofierze samego siebie, zamykając tę rzeczywistość w Eucharystii i dając Kościołowi Eucharystię, by celebrował to zbawcze wydarzenie. I na początku mszy świętej słyszymy to wołanie, które jest w Ewangelii, które powtarzamy wszyscy. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem słaby, bo jestem grzeszny, bo mam zaciemniony umysł, nie potrafię rozpoznawać właściwie wszystkiego. Ulituj się nade mną. I w Eucharystii jest też to pytanie, szczególnie ono, wydaje mi się, brzmi w modlitwie zwanej kolektą, to pytanie, które jest w Ewangelii dzisiaj. Co chcesz, abym ci uczynił? Po wyznaniu grzechów, po akcie pokuty, Ewangelia prowadzi nas do tego spotkania z Chrystusem, który Ewangelia i Eucharystia prowadzi nas do spotkania z Chrystusem, który pyta, co chcesz, abym ci uczynił? Z czym przyszedłeś na to spotkanie, które jest tym samym spotkaniem, jak spotkanie Bartymeusza. Ja jestem żywy, prawdziwy, ten sam, wczoraj, dziś i na wieki. Co chcesz, abym ci uczynił? Ale Eucharystia prowadzi nas jeszcze do jednego pytania. Ono wypływa z Ewangelii Marka, kiedy czterech przyjaciół przynosi sparaliżowanego. I czterech przyjaciół przynosi człowieka, który sam nie może przyjść. Jezus, widząc ich wiarę, mówi do sparaliżowanego, odpuszczają ci się twoje grzechy. Wstań, weź swoje łoże, idź. Jezus, widząc ich wiarę, wiarę tych czterech, którzy przynieśli tego, który sam nie mógł przyjść. Wydaje mi się, że dzisiaj jest wielu sparaliżowanych. I teraz jest pytanie, które również brzmi na Eucharystii i wypływa z Ewangelii. Kogo przyniosłeś? Kogo przyniosłeś, bo on sam nie może przyjść, bo jest sparaliżowany fizycznie, nie wiem, duchowo, psychicznie. Cała te rzeczywistości, które paraliżują nas, nie jest w stanie sam przyjść. Nie wiem, wyalienował się z przestrzeni Kościoła być może. Kogo przyniosłeś? I to jest ważne, że w Eucharystii również możemy przynosić naszych braci. I Chrystus potrzebuje wiary tych czterech. Widząc ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego. Nie zabraknie tych czterech, mam nadzieję, nigdy. Wśród tych czterech jesteś ty, jestem ja, jest wielu nas.